Dzień dobry, ja nazywam się Adam Poręba i witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnym z cyklu podcastów na temat przyszłości Podkarpacia. Dzisiaj moim państwem, Państwa gościem jest Pani Sabina Południak, przewodnicząca Rady Działalności Pożytku Publicznego Województwa Podkarpackiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Tematem naszej dzisiejszej rozmowy, która odbywa się w ramach projektu Podkarpackie Rozmowy, jaka jest przyszłość Podkarpacia, a więc projektu realizowanego dzięki dofinansowaniu ze środków Narodowego Instytutu Wolności, Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego w ramach rządowego programu Fundusz Inicjatyw Obywatelskich Nowe F I O na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące trzydziestego, który jest objęty honorowym patronatem przez Panią Wojewodę Podkarpackiego, Panią doktor Ewę Leniart oraz Marszałka Województwa Podkarpackiego. Z racji, iż w ramach naszego projektu rozmawiamy o różnych sferach życia, myślę, że niezwykle istotną sferą jest rola i wpływ organizacji pozarządowych na rozwój naszego województwa. W związku z tym chciałbym zapytać Panią o misję, charakter i historię działania organu, na którym, na którego czele Pani stoi, a więc Rady Działalności Pożytku Publicznego Województwa Podkarpackiego.
Rada Działalności Pożytku Publicznego Województwa Podkarpackiego jest organem opiniodawczo-doradczym przy samorządzie województwa. W jej skład wchodzą przedstawiciele marszałka, wojewody, sejmiku oraz przedstawiciele organizacji pozarządowych z terenu województwa. Naszym zadaniem jest, jak wszelkich rad na różnych poziomach samorządu, wsparcie w zakresie doradztwa co do funkcjonowania organizacji, do ich wsparcia. Głównie zajmujemy się opiniowaniem dokumentów, które przedkładają nam organy administracji. To są programy wojewódzkie różnego typu, uchwały dotyczące między innymi konkursów na realizację zadań publicznych. Zajmujemy się doradztwem, szkoleniami, organizujemy różnego rodzaju spotkania, konferencje dla organizacji pozarządowych. To takie główne, główne tematy. W najbliższym czasie odbędzie się Podkarpackie Forum Organizacji czternastego grudnia w Urzędzie Marszałkowskim. Serdecznie zapraszam na to spotkanie. Myślę, że to, to, to takie podstawowe te obszary działalności.
Z racji, iż właśnie jest, jest Pani właśnie przewodniczącą takiego właśnie organu opiniodawczo-doradczego, to chciałbym Panią zapytać, no bo sama Pani angażuje się w różnego rodzaju właśnie działalność społeczność, o stan właśnie społeczeństwa obywatelskiego na, na Podkarpaciu.
Mhm.
Jak Pani ocenia stan organizacji pozarządowych województwa podkarpackiego? Jak on wygląda na tle pozostałych regionów kraju i, i świata?
Myślę, że wygląda bardzo dobrze. Z racji przede wszystkim ilości organizacji pozarządowych. Może nie są one bardzo profesjonalne, ale przykład konfliktu zbrojnego na Ukrainie, wojny na Ukrainie pokazał, że ten potencjał jest, jest ogromny, bo właśnie te niewielkie organizacje bardzo w tym konflikcie pomogły, w tym wsparciu uchodźców. Jest ich bardzo wiele. Począwszy od straży pożarnych, ochotniczych, ochotniczych straży pożarnych, kół gospodyń wiejskich, małych przyszkolnych organizacji, nie, nie, nie zapominając o parafiach, które też bardzo aktywnie funkcjonują na terenie Podkarpacia, po już profesjonalnie działające organizacje, których też jest ogrom, mając doświadczenie też i w funkcjonowaniu swojej organizacji, która działa na obszarze dwóch województw. Myślę, że możemy się poszczycić tym, że tych prężnie działających organizacji na terenie Podkarpacia jest rzeczywiście bardzo dużo. Czego jeszcze brakuje? Brakuje zrzeszeń tych stowarzyszeń, które wzajemnie by się wspierały. Takie inicjatywy zostały podjęte już na Podkarpaciu, ale myślę, że to jeszcze stanowczo za mało. Natomiast ten potencjał małych organizacji jest olbrzymi i mam nadzieję, że zostanie teraz przy tych zmianach przepisów prawa wykorzystany. Sprawdzili się, sprawdzili się rzeczywiście bardzo, bardzo mocno i mam nadzieję właśnie, że przepisy, o których mówię, dotyczą przepisów o pomocy społecznej i tego, że założeniem ich jest większa, większy zakres realizacji usług społecznych przez organizacje pozarządowe, które będą wspierać czy funkcjonowanie samorządów. I mam nadzieję, że właśnie będzie to szło w tym kierunku, żeby właśnie te, te małe organizacje lokalnie w, przejmowały te zadania.
No właśnie, a jak wygląda współpraca sektora pozarządowego, organizacji pozarządowych z jednostkami samorządu terytorialnego, z instytucjami państwowymi, instytucjami publicznymi i biznesem? Czy ta współpraca Pani zdaniem przebiega w sposób prawidłowy, czy, czy być może jeszcze pozostaje nam dużo do zrobienia w tym, w tym zakresie?
Myślę, że, że pozostaje, myślę, bardzo dużo do zrobienia. Jest wiele samorządów, które są bardzo otwarte na współpracę z organizacjami pozarządowymi i wiele, które jednak się przed tym wzbraniają z racji Ja się nie dziwię, bo pewnie wiele instytucji będzie szukało bardzo profesjonalnego partnera, a organizacje pozarządowe nie zawsze nim będą. Będą znakomicie znały potrzeby lokalne, będą wiele rzeczy robiły z potrzeby serca, ale nie zawsze tak profesjonalnie, jakbyśmy chcieli, żeby w tej współpracy było. Więc tutaj rola samorządów, żeby rzeczywiście to dostrzec i w jakiś sposób pomóc przezwyciężyć te trudności i, i tą współpracę chętniej nawiązywać. Z drugiej strony organizacje pozarządowe się boją. Ostatnie lata, nawet związane z pandemią, pokazały to, że wiele nowo powstałych organizacji nie miało się kiedy i gdzie nauczyć, jak profesjonalnie funkcjonować. Coraz mniej też i składanych jest wniosków do, tutaj do samorządu województwa, jeżeli chodzi o realizację zadań publicznych, co też świadczy o tym, że te małe organizacje tego wsparcia potrzebują i, i tego dialogu, dialog, ten dialog będzie, powinien być punktem wyjścia do tego, żeby obaj naturalni partnerzy się lepiej dogadywali. Z mojego doświadczenia najlepiej sprawdzają się, ta współpraca się sprawdza w tych samorządach, gdzie jednak w samorządzie jest zatrudniony człowiek, który tą współpracę z organizacjami pozarządowymi traktuje poważnie, a przede wszystkim ma na nią czas. Bo, bo myślę, że to jest właśnie problem. Jeżeli to jest jakiś tam odrobinkę dodatku do zakresu czynności, to jest, jest tym problem, żeby te wszystkie zadania powiązać.
Myślę, że celem też właśnie tej profesjonalizacji i takiego rozwoju tych organizacji, to jakie Pani zdaniem potrzebne jest przede wszystkim wsparcie?
Mhm.
Czy ono bardziej powinno mieć wymiar organizacyjny, merytoryczny, finansowy, czy może wszystkiego po trochu?
Wszystkiego po trochu. Bez pieniędzy niestety nie da się zrobić nic. Wsparcie merytoryczne jest bardzo potrzebne, chociaż organizacje pozarządowe nie lubią szkoleń. Jakby każdy cierpi na niedoczas w dzisiejszych czasach, więc, więc myślę, że możliwość zachęcenia do, do profesjonalizacji jest możliwa tylko wtedy, kiedy jest widoczna realna korzyść. Więc tylko, tylko te, te rozmowy samorządowców z organizacjami i pokazanie im, że to pole do współpracy jest, będzie miało wpływ na to, że one się będą profesjonalizować. I tutaj wspomniał Pan wcześniej o, o tym biznesie. Tutaj jest jeszcze trudniej. Rzeczywiście na Podkarpaciu jest e, niewielka ta współpraca w, w obszarze, w tym obszarze, zwłaszcza jeżeli chodzi o te mniejsze organizacje. Jeżeli, jeżeli myśl, mówimy o większych, to tutaj znakomitym przykładem może być Stowarzyszenie Prokarpatia, które świetnie sobie radzi z, z tą współpracą zarówno z samorządem, jak i z przedsiębiorcami. Jest założonych kilka klastrów. Wspólnie zna, naprawdę znakomicie funkcjonują. To mówię, jest dobry przykład do naśladowania.
A gdyby miała Pani wskazać jeszcze może jakieś inne przykłady, które są takim wzorem właśnie do, do naśladowania, myślę, że też dla osób, które już funkcjonują w tym sektorze pozarządowym, ale też dla osób, które się zastanawiają, jak się zaangażować społecznie właśnie, czy dołączyć może do jakiejś istniejącej organizacji, albo może założyć własną właśnie, czy fundację, czy stowarzyszenie.
Państwo. <laughs> No, młodzi ludzie, a znakomicie sobie poradziliście z, z nie lada wyzwaniem, zwłaszcza, zwłaszcza jeżeli chodzi o młodzież, bo z pewnością jeżeli chodzi o, o ludzi starszych, no to pewnie dialog jest łatwiejszy. Młodym ludziom na pewno jest trudniej, bo zaufanie pewnie z racji wieku może być troszeczkę, troszeczkę mniejsze, no ale skutecznie pokazaliście, że dajecie radę. Takich organizacji na, na Podkarpaciu dobrze funkcjonujących jest, jest rzeczywiście sporo. Musiałabym wiedzieć, w jakiej dziedzinie, bo w każdej dziedzinie <laughs> można by było podać kilka świetnych przykładów ludzi z, z charyzmą, z pomysłami i naprawdę prężnie działających.
No, dziękuję za, za te, za te miłe słowa pod naszym adresem. To prawda, tych obszarów działalności jest bardzo dużo. A teraz chciałem Panią zapytać coś bardziej osobistego właśnie związanego z Panią motywacją do zaangażowania społecznego właśnie w ramach własnej organizacji, czy, czy też właśnie później zaangażowania się w pracę Rady Działalności Pożytku Publicznego. Co było motywacją do działania dla, dla Pani? Co może być takim wzorem do naśladowania i też czym chciałaby się Pani podzielić właśnie z innymi osobami, które chciałyby się zaangażować, ale może nie wiedzą jak,
Mhm.
może nie mają odpowiednich kompetencji, może czegoś po prostu brakuje też mentalnie.
Mhm. Ja od początku swojej pracy zawodowej pracuję w administracji. I coś, co mogłoby się wydawać dla wielu, wielu jest wręcz zarzutem, że mm, ja mogę mieć problem z, z dystansem pomiędzy pracą w administracji a funkcjonowaniem w stowarzyszeniu. Dla mnie uważam jest ogromnym plusem, bo jest mi łatwiej zrozumieć pewne problemy i, i trudności obu, obu podmiotów do współpracy. I praca w administracji pozwoliła mi zauważyć cały szereg potrzeb, które mają organizacje działające na terenie danego obszaru, bo pracowałam w kilku, w kilku samorządach. Te problemy są praktycznie z, z, zawsze te same. I poczucie, że mogę, mogę coś zrobić, mogę coś zmienić, właśnie dlatego, że pracuję w samorządzie. Że mogę rozmawiać z organizacjami, że, że mogę im dawać wsparcie, a jednocześnie momentalnie złapałam bakcyla, że kurczę, jak to fajnie jest działać społecznie, angażować się i mieć realny wpływ na zmianę. Bo jeżeli się to rzeczywiście robi z pasją, to, to, to się dzieje. I, no i wtedy, wtedy właśnie te pierwsze inicjatywy jakieś małe, sama musiałam się nauczyć, gdzie sięgać po pieniądze, jak po nie sięgać.
I później, później stało się tak, że, że nawiązałam współpracę z organizacją dużą. Na początku był to Monar. Potem pomysł na to, że z grupą przyjaciół, że możemy coś zacząć robić razem w, w obszarze problemu bezdomności i, i tak się też stało. Mamy dość, dość dużą organizację i w, w tej dziedzinie robimy sporo istotnych inicjatyw. To są, to są trzy schroniska dla osób bezdomnych, ale powiem szczerze, że i tak najwięcej satysfakcji i najwięcej czasu poświęcam jednak małym organizacjom. Dlatego, że <laughs> te organizacje, które zaczynają i te organizacje, które, które są mniej profesjonalne i więcej robią z serca, z takiej, z takiej oddolnej potrzeby, są, są, są najfajniejsze do współpracy. Po prostu są kreatywni ludzie, którzy nie patrzą przez, przez, przez inny pryzmat autentycznej potrzeby zmian. I do tej pory jest tak, że rzeczywiście całą swoją energię i wolny czas poświęcam takim organizacjom. Pomagam pisać oferty, realizować różne działania i nie przeszkadza mi, że jestem wolontariuszem, który, nie wiem, zajmuje się sprzątaniem. Znacznie, <laughs> znacznie częściej i chętniej funkcjonuję w, w tego typu działaniach. Po prostu y, pozwala to y, utrzymać jakiś poziom takiej satysfakcji i, i, i wyciągnięcia tej energii, która jest potrzebna do tego typu pracy.
To prawda, praca społeczna, bycie wolontariuszem daje dużo e, satysfakcji. A wracając jeszcze do tematu Rady Działalności Pożytku Publicznego Województwa Podkarpackiego, chciałabym zapytać o to, jakie szanse i wyzwania stoją przed Radą oraz to, co już na ten moment udało się osiągnąć, jeżeli chodzi o, o sukcesy Rady, ale także być może te rzeczy, które nie do końca się udały i które chciałaby Pani gdzieś wyeliminować być może w przyszłości.
Mhm. Mhm. To jest zasługa poprzedniej kadencji Rady i te, tutaj ogromne układy w stosunku do mojego poprzednika, bo działamy już wspólnie w poprzedniej i, i obecnej Radzie czwarty rok. Organizacje może tego nie widzą, te, które nie składają oferty do, tutaj do, do samorządu województwa, a te, które widzą, na pewno widzą, że znacznie są uproszczone procedury konkursowe. To było jedno z działań, które w poprzedniej, w poprzednim okresie było, było bardzo ważne. Teraz właśnie z racji tematu, o którym rozmawialiśmy też i wcześniej, że coraz mniej organizacji pozarządowych sięga po, po fundusze Od samorządu województwa. A chcielibyśmy ten trend zmienić wraz z Regionalnym Ośrodkiem Polityki Społecznej. Organizujemy taki cykl szkoleń. One zostały poprzedzone konsultacjami z organizacjami pozarządowymi. Ponad sto pięćdziesiąt organizacji z terenu województwa odpowiedziało nam na swoje potrzeby w tym zakresie i teraz prowadzimy taki cykl szkoleń dla nich związanych z pisaniem ofert, po to, żeby mogły po prostu skutecznie sięgać po te fundusze, które są na różnych poziomach samorządu dostępne, czy gminnym, czy powiatowym, czy właśnie wojewódzkim, żeby te oferty ich były skuteczne, bo jakby to jest punkt wyjścia do tego, żeby się posięgać po, po fundusze, czy krajowe, czy, czy miejmy nadzieję unijne, ale na ten moment marzy mi się to, żeby ten czas skupić na tym, żeby wesprzeć mniejsze organizacje.
Dziękuję serdecznie za rozmowę, za poświęcony czas i mam nadzieję do zobaczenia na kolejnych wspólnych inicjatywach.
Dziękuję serdecznie.